Jakoś to będzie, bo jeszcze tak nie było, żeby jakoś nie było, no nie? Czyli myśliciel. Kiedyś w końcu zacznę myśleć. Ona nic nie wymyśli. Rusz maków, maków. Chcę pokazać to, czego bez niej nikt by nie zobaczył. Bo najważniejsze jest to, aby być szczęśliwym. W życiu warto walczyć do samego końca.
Trzy, cztery.
A, ale co? Drugie imię to?
Reklama! Nasze drugie imię to? Reklama! Nasze drugie imię to?
Reklama!
Nasze drugie imię to?
Reklama!
Nasze drugie imię to?
Reklama! Nasze drugie imię to? Reklama! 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 Reklama!